Dobra, Paweł, zaczynamy ten dzień.
Dobra.
To dzisiaj mamy piątek. Początek weekendu, zaczynają się remonty.
W żółtym worku, przepraszam pana. W żółtym worku y, te puszki metalowe do czerwonego pojemnika. Dobra, to też poremontowe.
No,
Czyli ogólnie to jest y, worek poremontowy. Dobra.
No, dokładnie.
Pan przywiózł właśnie przed chwilą niby plastiki, ale musieliśmy to pomóc posegregować. W środku były puszki po farbach i tak dalej, które musiały trafić do pojemnika oddzielnego poremontowego.
PSZOK jest otwarty w godzinach dziewiąta siedemnasta dla klientów. My schodzimy się wcześniej, by móc przygotować cały plac yy, i, i stanowiska pracy.
Lodówka sprawna na chodzie? Obsłużyliśmy klienta, który przywiózł pierwszą lodówkę i, i ekspres do kawy. I są to elektrośmieci, należy je przywozić na PSZOK. Tak, pani właśnie wiezie makulaturę, która trafi do tego kosza niebieskiego. Zanim pani przyjechała do nas, to takie książki do użytku y, oddała do y, ponownego użytku. Tam mamy taki specjalny punkt. Papier i tektura, specjalny pojemnik na to. I później stąd y, widlakiem wysypujemy.
Dobrze, a teraz razem z panem Piotrem zapraszamy nas, Was do drugiego miejsca. Jest to składzik na większe gabarytne rzeczy, które jeszcze nadają się do użytku. I właśnie pół godziny temu, zobaczcie, przyjechała do nas piękna, czarna, skórzana kanapa w bardzo dobrym stanie. Myślę, że szybko znajdzie nowy dom. Co dzisiaj to dzisiaj, ale były jeszcze takie inne ciekawe znaleziska. Pamiętasz, panie Piotrze, jak mi opowiadałeś o znalezionej skórze węża?
Znaczy, znaczy przyjętej, przyjętej przez klientkę.
Może opowiesz? Przyjętej.
Po prostu przywiozła z zagranicy, pewnie przemyciła i po prostu się tu jej pozbyła, zutylizowała ją tutaj.
I jeżeli chcecie ją zobaczyć, to zapraszamy do biura, bo zachowaliśmy ją na pamiątkę. Pokażemy w całej okazałości. I proszę sobie wyobrazić, jakie rzeczy ludzie przywożą na PSZOK.
Przekazujemy do punktu ponownego użycia. Dla chętnych można się przyodzieć. Wyglądam teraz jak Fred Flintstone, ale jest okej.
A teraz tak na poważnie, Rafał, można coś takiego przynieść na PSZOK?
Oczywiście, jeżeli ktoś ma e, takie rzeczy, można oddać to na PSZOK, natomiast trzeba pamiętać o tym, że przepisy zakazują obrotu skórami zwierząt, tym bardziej chronionych. Każdy, kto posiada takie, takie rzeczy, może się narazić w jakiejś sytuacji na odpowiedzialność karną. Także lepiej zanim przywieźć to do PSZOK-u, my to Zutylizujemy zgodnie z procedurami, nie narazicie się Państwo na żadne sankcje. Obecnie to fajna pamiątka. Mamy jeszcze wiele różnych pszoków. To kiedyś tam zobaczycie. A na razie wracamy do działania.
Co to jest?
Z dachu mam papę.
Papa. Dobra. Klient na wagę musi wjechać, ponieważ papę ważymy i nie określę na oko. Po prostu kilogramów nie określę, a, a to jest y, y, materiał limitowany.
Pamiętajcie, że na gruz mamy limit roczny. Tonę dla mieszkańców domków jednorodzinnych i pół tony dla mieszkańców blokowisk. W przypadku, gdy limit na gruz i odpady poremontowe zostanie przekroczony, klient musi wnieść opłatę za każdy kilogram.
No dobra, no to jedziemy z tą papą, papa do tego pojemnika. Podstawiam właśnie drugi pojemnik, ponieważ pierwszy jest zapełniony i zabieram po prostu pełny pojemnik z papą. No i po prostu pełny pojemnik z papą muszę wywieźć do większego kontenera.
Na razie dzisiaj mieszkańcy przywieźli do nas okolice trzy i pół tony odpadów poremontowych pobudowlanych. Składa się na to papa odpadowa, zmieszane odpady poremontowe pobudowlane pochodzące z demontażu, takie jak okna, futryny, okiennice drzewne, jak i również czysty gruz, czyli mieszaniny cegieł, płytek i ceramiki.
Dobra, właśnie przyjąłem dyskorolkę. Dostanie nowe życie.
Zbliża się godzina siedemnasta, właśnie wjeżdża ostatni klient i na tym kliencie będziemy kończyć dzisiejszy dzień. Jak widzieliście, u nas dzieje się dużo i można dużo ciekawych rzeczy znaleźć i spotkać. Jutro sobota, także najciekawsze przed nami. Zapraszamy.
Dobra, dzięki panowie, koniec na dzisiaj, zamykamy.